Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale. Materiale z omówienia i przedstawienia mam D L C do Farming Simulator dwadzieścia pięć, którego prawie każdy farmingowiec się nie spodziewał, że coś takiego będzie, nawet każdy, że ryby znajdą się w farmingu. No już to powiedziałem, no to już wiadomo, o co chodzi. Highlands Fishing Expansion do Farming Simulator dwadzieścia pięć. Jeśli chodzi o to D L C, kosztuje ono na przecenie dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć euro, czyli dwa-, dwadzieścia siedem euro, co przekłada się na sto piętnaście złotych, a jeśli chodzi o zwykłą cenę, czyli trzydzieści euro, sto dwadzieścia siedem złotych, no sto dwadzieścia osiem, no to tak jak na razie to D L C kosztuje, no dosyć drogo jak na D L C, w którym dostajemy... Właśnie, co w tym D L C dostajemy? Dostajemy w nim nową mapę Kinlaig, jest to mapa szkocka, gdzie są wyżyny, góry, dosyć taka architektura szkocka. Zamiast pociągu jeździ normalnie lokomotywa, yy, para idzie właśnie z lokomotywy, yy, ruch jest, ruch jest lewostronny, więc można powiedzieć po prostu takie D L C, aż D L C brytyjskie, gdzie dostajemy właśnie maszyny J C B. Normalnie nie dali w farmingu dwadzieścia pięć maszyn J C B w podstawce po to, żeby zrobić nim, yy, z nich D L C. No to jest aż powalające z nóg, że Gianci do tego jeszcze ryby. No naprawdę. Ryby w farmingu. Pierwsze, pierwszy raz o, o tym słyszę, żeby ryby były w farmingu. No naprawdę. Yy, Gianci naprawdę zaskoczyli nas i myślę, że to D L C zrobi furorę, szczególnie na graczach Szkocji, Wielkiej Brytanii, no bo będą chcieli coś takiego pograć. D L C no na razie jest drogie, no w preorderze yy, naprawdę to jest drogo jak na razie za D L C, no nikt się nie spodziewał w ogóle tego D L C, pewnie dlatego tak uczynili tak drogo. Myśleliśmy, w ogóle wszyscy jako gracze myśleliśmy, wejdę sobie na, tylko troszkę mi się długo ładuje, na Year One Season Pass. Wszyscy myśleliśmy o tym pakiecie trzecim, na trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego, a tu nie. Pośpieszyli się i zaprezentowali nam Highlands Fishing. No, coś, co <laughs> nikt się nie spodziewał, można tak powiedzieć, kolejny raz to mówię, ale taka jest prawda. I powoli zamyka tą cenę tego Year One Season Passa, e, te całe D L C. Nie wiadomo, jeszcze będzie kosztować to D L C na trzeci kwartał, ale myślę, że będzie troszkę wyższe niż Plains and Prairies i Nexat.
Ale no co mogę powiedzieć o D L C? Wielka Brytania, ryby, cebula, nowe bydło, nowe tereny, Szkocja, Kinlaig i takie hasła mogę powiedzieć. Także to tyle w tej prezentacji D L C. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Jeśli materiał się podobał, zostawcie łapkę w górę. Yy, Jeśli spodobał wam się mój kanał i chcecie zobaczyć, jak się rozwijam, jak dalej tworzę, walnijcie tego, tą subskrypcję, będzie mi naprawdę bardzo miło. I do następnego. Cześć!